Cześć, siema, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj idziemy w góry, idziemy na górę Resegone, która można powiedzieć znajduje się na wschód od miasta Lecco. Wysokość około 1900. O Boże, ja już nie mogę. Zobaczycie. Tutaj jest mój samochód. Ja jestem tu, przeszedłem tyle, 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 tyle. O i tu jestem. Pierwszy kilometr zawsze najgorszy, muszę jakoś zebrać ten oddech, ale nie ma co. Zaczynamy. Aha, to jest taka trasa, można powiedzieć, rozgrzewkowa tego sezonu. Mamy godzinę chyba nad 6 jeszcze nie ma, a na szczycie będziemy za 2 godziny. Tak, to jest szybka trasa taka, tak jak mówię, rozgrzewkowa, niedaleka, szybka, sprawna, fajna. Oczywiście na górę Resegone można wybrać inne szlaki, dużo bardziej skomplikowane, dłuższe. Do wyboru, do koloru jest ich ponad 20, do tego dochodzą trasy via ferrata, więc dla każdego coś dobrego. Pokażę Wam oczywiście, którym szlakiem ja idę, jak on wygląda. Dodatkowo muszę zaznaczyć, że sama trasa samochodem, żeby w ogóle dojechać tutaj na to miejsce, jest dość ciekawa. Sami zobaczcie. I cóż, zaczynajmy. Jedziecie sobie turystycznie w góry, kulturalnie, na wycieczkę, wąską drogą. A tutaj na drodze taki kamiur. Jakbym go nie sprzątnął, to by było po wycieczce. God damn it. To może być mordercze dla mojego. Widzicie, ile mam siły? Widzicie? Tylko dotknąłem. Jak to we Włoszech bywa, na szczyt prowadzi wiele ścieżek. Możecie oczywiście wybrać drogę bardziej oficjalną, prowadzącą takimi, można powiedzieć, zygzakami, ale też możecie wybrać drogę na skróty. I to nie tak, że to jest droga nielegalna, to jest normalna droga. Pamiętajcie, to nie są Tatry. Możecie sobie tutaj w większości wypadków chodzić tak naprawdę jak chcecie. Chcecie bardziej stromo, idźcie sobie bardziej stromo, chcecie łagodnie, idziecie sobie łagodnie.
Chciałoby się powiedzieć, że idziemy czerwonym szlakiem, no bo rzeczywiście tak jest, idziemy czerwonym szlakiem, ale nie sugerujcie się tym, ponieważ większość szlaków we Włoszech ma kolor czerwony. Albo tak jak tutaj kolor polski. Ciekawostka, mijamy powalone drzewo i są tutaj takie dość spore nakucia po całej długości. I moglibyście się zastanawiać, co to za zwierzę zostawiło takie nakucia. A to zwierzę stoi tutaj przed wami. Znaczy ogólnie człowiek, ale też ja. Są to dziury od raków. Jak ktoś wybiera się w góry w zimie, nie chce mu się jakoś przechodzić, no to stawanie na takim drzewie powalonym dość wygodna rzecz. Ja z tego co pamiętam, właśnie w tym miejscu zakładałem raki. Ogólnie górę Resegone można powiedzieć, że polecam w zimie jako taki znowu rozruchowy szlak, ponieważ jest on krótki, nie jest skomplikowany, więc nawet z troszeczkę starszymi dziećmi myślę, że można się wybrać. Może nie w zimie, a w lecie, ale wracając do tego, jak ktoś chce iść w zimie w góry, myślę, że naprawdę fajny szlak. I kolejna ciekawostka, przypominam, mamy lipiec, jesteśmy po tych wielkich falach upałów we Włoszech, a możliwe, że one dalej trwają. I zobaczcie, co można znaleźć na szlaku. O, widzicie? Pewnie widzicie, idziemy troszeczkę dalej. Panie, toż to lód. No i co? No i co? Buty będą mokre. Po mniej więcej pół godzinie czasu zaczynamy wychodzić poza linię drzew. I kolejna ciekawostka. Mamy ścieżkę, tam dalej ścieżka, a tu nie ma ścieżki. Chyba coś się posypało z gór. Kamienie jeszcze luźne. Widać, że to wszystko świeżutkie. Jednak jak są duże opady deszczu, a ostatnio właśnie tak było, nawet wczoraj, no to którędyś ta woda musi sobie popłynąć. Ale zobaczcie tam do góry, jak ładnie.
Fajnie, fajnie, tylko wieje okropnie. Uuu. Zobaczcie sobie, jak wygląda dolina. Nie wiem, czy kamera to wyłapie w jakiś sposób, ale uwierzcie mi, no widok przecudowny, co tu dużo mówić. Ale wieje dzisiaj przeokrutnie. Więc drona na pewno nie będę puszczał. A trzeba uważać, żebym sam nie spadł. Ale dobra, tutaj macie taki widok. A chodźcie tu. Zobaczcie, koledzy, koleżanki. Wow. Dobra, mamy ostatnią prostą. Wow! Nie do wiary, ale wieje. Dobra, odłożę sobie kamerę i za chwileczkę wracamy już praktycznie ze szczytu. Ale wiatr. Już praktycznie jesteśmy na szczycie. Mi się akurat w końcu w miarę wyrównał oddech. Pokażę Wam jeszcze zegarek, żeby nie było. Mamy 7:43. Zmienię jeszcze jakieś tam ustawienia. Zobaczcie, no tętno 120. Więc jak na takiego... Znowu wieje. No co tu dużo nie mówić, grubego pana. No myślę, że wynik dość dobry. To też może Wam pokazać, jaka jest trudność tego szlaku, czyli no praktycznie żadna, a widoki, zobaczcie, przecudowne. Dodatkowo możecie skorzystać sobie z grilla.
Dla odważnych możecie skorzystać sobie z podniebnej toalety, a my idziemy w kierunku schroniska. Przecudowny widok. I żeby było fajnie, tutaj macie rifugio, czyli schronisko Azoni, a tutaj jest bivacco. Co to jest bivacco? Już Wam tłumaczyłem. Jest to takie miejsce, gdzie za darmo możecie skorzystać z tego miejsca. Działa to w ten sposób, że jeśli chcecie za darmo przespać się w górach, ponieważ zmęczycie się, złapie Was zła pogoda, cokolwiek się stanie, będziecie mieć kontuzję, możecie przespać się w takim miejscu, zagrzać się. Jest tam bardzo często, tak, nie zawsze jest woda, herbata, kawa, palenisko, bo tak samo można z tego korzystać w zimie, więc możecie się zagrzać, możecie sobie przespać się. Oczywiście ważne, żebyście nie zostawili po sobie syfu, ale jest to do użytku takiego ogólnodostępnego. Nie musicie wykupywać sobie w schronisku noclegu za 300 zł, czy tam ile w tym momencie kosztuje. Możecie to zrobić we włoskich górach za darmo. Mamy ostatnią prostą. Schodki na szczyt. Ale wieje. O! Mamy to!
Jezioro Como, Lecco. Piękny widok na Włochy. Po drugiej stronie, gdzie jest moja łapa? Tu jest moja łapa. Grignetta, 2000 tam z groszami. Obok jest Grigna, 2400 metrów. Po drugiej stronie ten najwyższy szczyt, który widzicie tutaj, sorry za słońce, które troszeczkę psuje. Szczyt Tre Signori. Tre Signori. No widok jest fenomenalny. Super. 7:55 z samochodu wyszedłem koło 6, delikatnie po 6, ale weźcie pod uwagę, że jeszcze same nagrywki, wiązało się to z jakimiś tam przerwami, musiałem się zatrzymać, coś powtórzyć, coś nagrać. Tak naprawdę osoba średnio sprawna, tak jak ja, ten szlak zrobi w około 1,5 godziny. Jakoś tak, jak ktoś jest sprawny, to i krócej, ale z drugiej strony przestało wiać. Jeśli ktoś jest słaby fizycznie, to i tak myślę, że ten szlak może zrobić, nawet jeśli będzie go robił godzinę dłużej, 2 godziny dłużej, i tak zdąży wejść i zejść, ale warto z tego względu, że widoki, no sami widzicie, no ekstra i nie trzeba, tak nie wiem, jak na Morskie Oko, najpierw 8 km z buta, żeby w ogóle coś zobaczyć. Tutaj tak naprawdę kilka kilometrów w górę, kilka kilometrów w dół, macie załatwiony temat. Jest godzina 8, 10 będę w samochodzie, o 11 będę w domu, mogę siadać do komputera i zaczynać swoje jakieś tam home office. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Ja nie nagram żadnych urywek z drona, bo aż tak straszliwie wieje, że podejrzewam, że jakbym wypuścił tego drona, to on by już do mnie nie wrócił. Ale postaram się Wam pokazać jakieś urywki z wyprawy, można powiedzieć, zimowej.
Cały szlak naprawdę bardzo prosty i uwierzcie mi, jest tylko jedno jedyne miejsce, na które musicie uważać. Jedno jedyne, a jest to schodzenie z samego szczytu. Mamy tutaj takie dość wąskie schody, w szczególności jeśli schodzicie w zimie, ponieważ są one dość bardzo oblodzone. Przypominam, jedno jedyne skomplikowane miejsce i domyślcie się, gdzie się potknąłem, wchodząc na tą górę w zimie. A zrobiłem głupi szkolny błąd. Schodząc, rakiem zaczepiłem o spodnie i się potknąłem, ale się jakoś wyratowałem. Gdybym się nie wyratował, to miałbym długo, długo czasu, żeby przemyśleć swoje błędy, spadając w dół. Przy schodzeniu serdecznie polecam Wam używanie kijaszków. Zawsze troszeczkę bezpieczniej, więcej punktów podparcia. A i oczywiście nie trzymamy ich w jednej ręku, tylko korzystamy w ludzki sposób. Ale na rzecz nagrywania no nie mam za bardzo Wam tego jak pokazać. Ja jestem już praktycznie przy samochodzie, może zostało mi 100 metrów, zejście proste, aczkolwiek należy uważać na luźne kamienie, bo można się poślizgnąć. Czas schodzenia godzina 20 z groszami, więc niedługo, ale no tak jak mówię, tym razem się nie mówiłem luźne kamienie, trzeba uważać, ja tak uwielbiam już właśnie przy samochodzie się wywalić, to jest moje motto, po tym mi poznacie. Dobra, ja chyba odłożę tą kamerę, żeby się jednakowoż nie zabić. Zrobiło się ciepło i wiatr przestał wiać. No jest naprawdę super.